Nowoczesny hotel Hampton by Hilton skategoryzowany został na trzy i pół gwiazdki. Pierwotnie w obiekcie, który należy do szczecińskiej firmy Ariadne, która znów posiada kapitał austriacki, miało powstać centrum handlowe, jednak ze względu na powstające obecnie dwie galerie, przedstawiciele spółki postanowili nawiązać współpracę z amerykańskim Hiltonem. Ten jeleniogórski hotel składać się będzie z kilku pięter, które będą oferowały turystom nie tylko sam nocleg, ale również inne atrakcje.
Będzie, jest zaplanowane sto osiemnaście pokoi hotelowych. Oprócz tego w obiekcie, który ma około dziewięć tysięcy metrów powierzchni użytkowej, będzie około dwa tysiące metrów innej powierzchni, w której inwestor planuje zlokalizowanie kliniki zdrowia, salonu fitness, innej niż hotelowa restauracji, ewentualnie również toru, toru do bowlingu.
W trakcie wczorajszego spotkania na placu budowy prezydent Jeleniej Góry zadeklarował inwestorowi daleko idącą pomoc. Jednym z kroków jest czasowe zwolnienie z podatku od nieruchomości.
To będzie kilkadziesiąt tysięcy złotych. Inwestor wystąpił do miasta o to, żeby w związku z trwającą inwestycją tutaj obniżyć podatek od parkingu, który, który był uiszczany, więc myślę, że to kilkadziesiąt tysięcy złotych, jeden kwartał roku umorzymy. Zresztą zasada jest taka, mam takie prawo w ramach pomocy de minimis dla przedsiębiorców. Jeżeli przedsiębiorcy inwestują, no to się wpisujemy w taką politykę pomocy inwestorom w pracy.
Nowy obiekt hotelowy to także nowe miejsca pracy. Te mają być skierowane w dużej mierze do mieszkańców Jeleniej Góry, a w szczególności absolwentów Zespołu Szkół Ekonomiczno-Turystycznych. Według wstępnych opinii zatrudnionych w hotelu ma być blisko osiemdziesiąt osób.
Więc proces rekrutacji najprawdopodobniej uruchomimy końcem tego roku.
Kogo potrzebujecie?
Wszystkich, od recepcjonistów począwszy, na pania, paniach pokojowych skończywszy. Także wykształcenie preferowane oczywiście hotelarskie, ze względu też na lokalizację, w jakiej jesteśmy. Jelenia Góra wypuszcza masę fantastycznych adeptów i chcielibyśmy ich zatrzymać w Polsce, w Jeleniej Górze.
We wrześniu przedstawiciele Hamptona mają odwiedzić jeleniogórskiego ekonoma, aby tam dopiąć szczegóły dotyczące współpracy. Koszt przebudowy planowanej galerii górskiej na obiekt hotelowy, który już teraz wykonuje miłkowski prefabrykat, szacuje się na około dziesięć milionów złotych. Hampton by Hilton ma być oddany do użytku na przełomie marca i kwietnia roku przyszłego.